Pojedynek Marcina Najmana z Miśkiem z Nadarzyna. Nie przeciągajmy tego, zapraszam na scenę Miśka z Nadarzyna, Mirka Dąbrowskiego. Zapraszam na wagę. Misiek z Nadarzyna wniósł na wagę sto dwadzieścia pięć i dwie dziesiąte kilograma. Proszę Państwa, prawdziwa waga ciężka. I najwyższy czas na jego przeciwnika. Marcin Najman! Marcin jeszcze zrzuca wagę. <laughs> sto siedemnaście i osiem dziesiątych kilograma. Panowie, zapraszam tutaj na środek. Najpierw pozycja bokserska z twarzą w tamtą stronę. I czas na face to face. Obydwaj mają sporo do udowodnienia w tym